Witam wszystkich. Dziś mamy trzydziestego kwietnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Sieję soję, dwie odmiany, yy, Abelina i, i Ambela, wczesna i średnio wczesna, i wcz-, bardzo wczesna i średnio wczesna. Sieję takim zestawem. Jest z tyłu zamontowany wał, żeby lekko przycisnął. Tak to wygląda. Tak wygląda w całości pole. Jest tutaj dwa hektary będzie, jak zasieję. No i zobaczymy. Wychodzi mi tak w granicach. Nastawiłem siedemdziesiąt nasion na metr kwadratowy. Około dziewięćdziesiąt kilo, dziewięćdziesiąt dwa, tak, tak wychodziło. Ale o tak się, tak się sypie gdzieniegdzie. Także myślę, że jest, jest dobrze. Jest dobrze. Ładnie przykrywa. Jest przyciśnięte. Powinno być.